Dzisiaj, kochani, straszymy się w duchu retro, dlatego że powieść, którą przygotowałam dla Was, jest właśnie w duchu retro. Premierę miała niemal 40 lat temu, w przyszłym roku rocznica. Historia niesamowita, klimatyczna i naprawdę straszna. A najlepsze jest to, a tak naprawdę dwie rzeczy są w niej najlepsze. Po pierwsze, tę książkę możecie upolować na Allegro i w antykwariatach, również w antykwariatach na Allegro za grosze. Słuchajcie, będzie mowa o Świętym Miejscu, tu zaspoileruję <laughs> Jamesa Herberta. I teraz uwaga, to wydanie jest w dwóch tomach, ale nie powinno być tu konfuzji, bo jest pierwszy i drugi tom są ponumerowane. I tak jak mówię, dostępne za grosze. A druga rzecz jest taka, że chyba jakoś rok temu pojawiła się ekranizacja tej powieści. Jest naprawdę dobrze zrobiona, jest świetnie zagrana. No dobra, ale dzisiaj będzie o książce. No właśnie, Święte miejsce Jamesa Herberta. Hej, hej, moi drodzy, w ten mroczny, bezsenny dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. No właśnie, raz jeszcze przypominam, razem z Jamesem Herbertem zabieramy Was w święte miejsce. I tak jak powiedziałam, by nie było konfuzji, wydanie, które mam w rękach z Amber Horroru jest wydaniem dwutomowym. Nie jestem nawet pewna, czy pojawiło się jakieś inne w Polsce. Myślałam, że pojawi się na pewno wznowienie to rok temu, czy tam 2 lata temu, kiedy pojawiła się ekranizacja, ale nic takiego nie widziałam. Może coś mnie tu ominęło? No dajcie mi znać. Wracając jednak do Jamesa Herberta, to jest jeden z tych twórców kultowych, jeżeli chodzi o horror, horror taki tradycyjny, czasami nazywany również horrorem pulpowym. To jest chociażby autor Nawiedzonego, o którym chyba już opowiadałam tutaj na kanale kilka lat temu, na pewno pisałam na blogu. To jest też autor Szczurów, za które zabieram się już całe lata. No ale szczury szczurami, a dzisiaj będzie o świętym miejscu, które również przeczytałam wreszcie, bo się czaiłam długo, długo. Słuchajcie, jest to mroczna opowieść o potencjalnych objawieniach maryjnych w małym brytyjskim zapyziałym miasteczku. A również jest to opowieść o dziewczynce, można ją nawet zobaczyć na okładce, która to miasteczko odmieniła. Krótko, to jest dobra rzecz, mocna rzecz, napisana z pomysłem, fantastyczny kawał horroru, no posłuchajcie. Jakieś szaleństwo ogarnęło Banfield i łatwo zrozumieć dlaczego. Po raz pierwszy w historii świat zwrócił na nie uwagę. Banfield to jedno z wielu niewielkich, nieciekawych do końca brytyjskich miasteczek, które nie ma też za wiele do zaoferowania. Teraz jednak, słuchajcie, pojawiła się szansa, by stało się drugim Lourdes. 11-letnia Alice bowiem doznała tam objawienia. Na polu, w okolicy miejscowego kościoła, ujrzała Matkę Boską. Co więcej, dziewczynka została też uleczona przez ową zjawę. Zresztą nie ona jedna, dlatego że za pośrednictwem Alice przyjeżdżają do miasteczka kolejne osoby, dzieci i dorośli, którzy również zostają uzdrowieni. Ale no coś jest jednak nie tak, jak powinno być. Sprawą zajmują się oczywiście duchowni kościoła, ale także niewierzący dziennikarz, niejaki Fenn, dla którego sprawa Alice i miasteczka Banfield może okazać się kluczowa w jego karierze. Może więcej zyskać niż stracić. Do czasu. Zapowiedź katastrofy nie była niczym nowym. Śmiertelny lęk towarzyszył mu od tygodni, ale teraz wiedział, że groza czai się o krok. Kochani, odnoszę wrażenie, że już całe tygodnie nie zadawałam jednego z najważniejszych pytań bezsennych śród, czyli czy straszy? Czas nadrobić zaległości. Kochani, czy święte miejsce Jamesa Herberta straszy? Straszy, kochani, straszy moim zdaniem pysznie, straszy świadomie, straszy jak najbardziej umiejętnie, a to wcale nie jest taka prosta sprawa. Zacznijmy od samej Alice. Herbert nieprzypadkowo nadał jej imię, imię, które odnosi się i nawiązuje do Alicji w Krainie Czarów z powieści Lewisa Carrolla. Robi to oczywiście za pomocą imienia, to oczywiste, ale on także wrzuca swoją bohaterkę do takiego świata pomiędzy. To jest rzeczywistość, ale rzeczywistość zawieszona między jawą a snem, między halucynacją a szaleństwem, między objawieniem a nawiedzeniem. Gdzie kończy się ta dawna, a gdzie zaczyna nowa Alice? Kolejna rzecz to są, słuchajcie, cytaty. Cytaty, które prowadzą nie tylko kolejne części tej opowieści, ale także które naznaczają kolejne rozdziały. Cytaty zaczerpnięte z dziecięcych rymowanek, z mrocznych baśni braci Grimm, z dziecięcych piosenek. Cytaty, które potrafią wywołać, słuchajcie, gęsią skórkę, nawet u dorosłych czytelników. To one, słuchajcie, nadają tonu całej opowieści. Była małą dziewczynką z małym kędziorkiem na samym środku czoła. Kiedy była grzeczna, była bardzo, bardzo grzeczna, ale kiedy robiła się niegrzeczna, była straszna. To zdanie oczywiście wyjęte tak z kontekstu niewiele znaczy, ale podczas lektury Świętego Miejsca Jamesa Herberta, kochani, te fragmenty, te elementy tych właśnie rymowanek, kołysanek, one działają na wyobraźnię. Potrafią sprawić, że czytelnikowi otwierają się oczy szerzej ze strachu. No i wreszcie oczywiście trzeba tu wspomnieć o zagadnieniu religijnym, jakie Herbert porusza. Herbert nie bawi się tu w półśrodki, ba. On bardzo jednoznacznie zaznacza, że wydarzenia w Banfield mogą mieć tylko jedną naturę, mogą być albo dobre, albo mogą być złe. Oczywiście dla osób wierzących to jest ten dodatkowy, ten straszny aspekt powieści. Jak to bywa właśnie z horrorami, z motywami religijnymi, te elementy robią wrażenie, no i działają na wyobraźnię. To ci chyba sam diabeł powiedział, to ci chyba sam diabeł powiedział, zawołał Karzełek i ze złości tupnął prawą nogą tak silnie, że wbił ją całą w ziemię. Potem w szale chwycił obydwiema rękami lewą nogę I sam się rozerwał na dwoje. Tak, kochani, z Jamesem Herbertem nie ma żartów. Jak idzie <laughs> naprzód, to nie sposób go tutaj zatrzymać. I jego święte miejsce jest doskonałym tego przykładem. Niby nic prostszego w tej opowieści. Takie historie właśnie w historii ludzkości związane z objawieniami miały miejsce i mają miejsce na całym świecie. Pozostaje wciąż jednak coś arcy niesamowitego w motywie dziecka, które takie potencjalne objawienie ma. Także jest coś niesamowitego w motywie miasteczka, które gotowe jest zrobić wszystko, by utrzymać swój nowo otrzymany status. I oczywiście w motywie dorosłych, którzy bardzo lubią odbijać się w cudzym świetle. Kochani, przed Wami groza nastrojowa, taka, która bardzo umiejętnie podbija napięcie. Podbija również stawki i zabiera czytelnika w mrok, mrok prosto do tej króliczej nory. Jednocześnie Święte Miejsce to jest jeden z tych horrorowych klasyków, które po prostu cieszą podczas lektury i które potrafią prawdziwie przerazić. Co więcej, potrafią również zapewnić niejedną bezsenną noc, o czym ja się również przekonałam. Dajcie, kochani, koniecznie znać, czy znacie w ogóle twórczość Jamesa Herberta, czy znacie właśnie te retro klasyki, czy znacie te historie, czy lubicie, którą polecacie najbardziej, czy czytaliście Szczury, które wciąż na mnie czekają. Dajcie też znać, czy widzieliście ekranizację Świętego Miejsca i czy widzieliście może wznowienie tej powieści, czy ono nigdy się po prostu u nas nie pojawiło. No i jeśli się nie pojawiło i nie jest nigdzie dostępne, to pamiętajcie, że możecie polować na nie na Allegro, również w antykwariatach i w antykwariatach na Allegro dwa tomy. Pierwszy tom, drugi tom, one są takie same praktycznie, tylko że nieco inne, <laughs> bo mają inne cyferki. To pamiętajcie o tym przy zakupach. No i bawcie się oczywiście dobrze i strasznie. No i dajcie mi też znać może, jaki chcielibyście taki z tych starszych tytułów, które mogłabym właśnie omówić, horrorowych tytułów, czy może chcecie coś Jamesa Herberta, czy może coś Stephena Kinga sprzed lat. Dużo tych tytułów jeszcze czeka, więc dawajcie koniecznie znać, może chcielibyście o czymś tutaj w Bezsenną Środę usłyszeć. No i pamiętajcie oczywiście, że Święte Miejsce czeka też na Was na blogu do poczytania, jeśli macie tylko ochotę. Do zobaczenia! Pa, pa! A propos opowieści strasznych i niesamowitych, ale takich, których ja nie cierpię. Horrory, których nie cierpię, możecie sobie obejrzeć filmik tutaj. O! Jeśli jesteście nowi, to trafiliście tutaj w środę. Środa jest bezsenna, jest dniem horroru, jest dniem grozy na Wielkim Buku. Mam nadzieję, że Wam się tutaj spodoba. Możecie subskrybować również ten kanał. Do zobaczenia!